Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii MCM na World of Pirates. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w niepowtarzalnej atmosferze,
Ludzie, pokaż dekada!
ponieważ właśnie Maciek TMPL wszedł na serwer i zapowiedział wszystkim, że WOP zostanie zamknięty. Tak, jest Szmati i jest Kaszka Manna, który nie może wbić na serwer, przywitajcie się.
Jak to jest dekada?
Witam.
Ej, pokaż dekada, dekad jest z nami.
<laughs>
O tak, to jest Dekat.
<laughs>
Czekaj, zrobię ci screena, Szmati.
O, jak to?
Czemu ja w ogóle nie mam itemów? No nieważne. Wow, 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 wow. Prawie się zabiłem. Ale spoko. Gdzie ja w ogóle jestem? Szmati, gdzie my teraz jesteśmy?
Tak zwane trąbki wielkie wynika z napisu.
Co to jest? Jakiś nowy serwer?
No ale czemu zabrali nasz IP? Ej, Dekad mówi, ej, Dekad, gdzie ty idziesz? Nie, nie odchodź.
Co to ma być?
Dekad. To jest Dekad.
Jezu, nie posraj się ty.
Ludzie, co to jest? Co się w ogóle dzieje?
Ale tutaj brzydko budują jakieś slumsy mieszkalne.
Ratusz.
Ty, ale tak bez kitu, no czemu ja nie mogę wbić?
No co tu się w ogóle stało? Dlaczego to jest jakaś inna mapka i jest jakiś Pablo, czekaj, ukośnik Q.
O, Kaszka wbił. Ej, słuchajcie, zbieramy grupę WOPA i wybija... Ej, czemu Katek dostał Girla, jak to jest on?
Nie wiem, a jakim jestem?
Ej, ludzie, zaraz wbijamy jako pół WOPA i zaczynamy ich wyzywać. Co wy na to?
Ale o co chodzi w ogóle? Co to, WOPA usunęli?
No.
O lol. Jeszcze na nim grałem niedawno.
Katek, Katek, ty
No więc jak widzicie, moi widzowie, z tego co się orientuję, tamta mapka została usunięta.
fuck you. Przyjęli ją jakieś...
Zamiast tamtej mapki mamy jakiś serwer sławnych tych osobistości z YouTube'a, takich jak tam Dekat, chyba jeszcze Pablos jest, czy ktoś tam.
Jakie są osobistości, to jest tylko dekat.
No i teraz już chyba WOP nie będzie taki sam. Trzeba będzie wszystko zaczynać od nowa, z tego co mi się zdaje.
Nie gramy tu ma Macka, ja jestem Maciusia i masterczurki.
Zgadzam się z tym. Jak tam wbicie na ten dach, tam gdzie był Dekat, nie wiem.
No i dekat gdzieś poszedł.
Co to w ogóle jest? Sorki, ja nie ogarniam. Pablos jest. W ogóle jakieś skały z surowcami. Winda wodna do kopalni? Co to jest w ogóle?
Przecież oni już mają modów, adminów, to nie musieli się przygotowywać na to, Ho, ho, ho. Ej, a jeżeli...
O, ja mam dekada, ja mam dekada.
Gdzie jest dekat?
Nie wiem, ale sobie zrobię jeden screena, bo nie mogę. <laughs>
Nie, dobra, słuchajcie. Robię cięcie, spróbuję się czegoś dowiedzieć, o co chodzi. I widzimy się, jak już będę coś wiedzieć, albo jak ktoś ubije i tak dalej. No to cześć. Okazało się, że Maciek o tym zamknięciu WOPA pisał już jakiś czas temu. Spojrzałem teraz na forum, tu jest napisane, że Maciek napisał tam do wszystkich, nie wiem dokładnie gdzie, ale napisał, że WOP decyzją właściciela CraftServe.pl został zamknięty.
<laughs> Do mnie też nie doszło.
Więc WOPA tego już nie będzie. Nie wiem, czy będę grać na tym serwerze. Póki co nie zamierzam, bo on mi się nie podoba, bo tu...
Nie będziesz na tym grał, co ty sobie myślisz.
Właśnie.
Ja ci nie pozwolę. To jakieś dziecko ma skina JJ Jokera. OMG.
Właśnie, więc ja tutaj raczej grać nie będę. Jak widzicie, takie są oceny tego serwera. Więc myślę, że to z tego nic nie będzie.
Skaczę do lawy.
Choć powstało, jak to mówił pewien raper. Z tego nic nie będzie, choć powstanie.
Hej! Ludzie!
I w ogóle na tym serwerze się nie da zabić, tak, wiemy to.
<laughs> Siedzę w lawie i piszę, palę się i piszę brak uprawnień ciągle.
No ja też, mi też pisze brak uprawnień. I wszędzie mi pisze brak uprawnień.
<laughs> Ale to głupie.
Dobra, więc ja już wychodzę z tego serwera, bo wiem, że dostanę jakiegoś tam bana chyba zaraz.
<laughs> Ej, ja jeszcze trochę powyzywam.
Ty, ktoś napisał Pablo, ten serwer jest dla mnie lepszy od WOPA. Ta, chyba żart.
Bo chcę się podlizać.
No właśnie.
Nie wiesz, jak jest?
Ta, ta. No dobra, słuchajcie, więc myślę, że nasza seria z WOPA już się skończyła. Zaczniemy inną serię z tego serwera może, ale raczej w to raczej nie wierzę.
Nie, nie będziesz żadnej serii z tego robił.
Chyba że Maciek zacznie tu grać, to pomyślimy. Ale póki co zakończymy na moim zdjęciu z dekatem. Muszę sobie zrobić zdjęcie.
A gdzie jest dekat? Gdzie jest dekat?
Tutaj.
Gdzie?
O.
Trąbki, trąbki.
Więc tak, porobię sobie parę zdjęć z dekatem.
MCM. Kolega, no.
Zamulę sobie kompa.
Mówię ci jak.
A teraz już się z wami pożegnam. To był ostatni odcinek z serii MCM na World of Pirates, który w zasadzie już nie był na World of Pirates.
Nie.
Myślę, że ta seria była w miarę fajna.
Gdzie jest dekat?
No i co? No i do zobaczenia w innych filmikach, no.
Ej, nie, ej, chodź tu jeszcze, chodź tu jeszcze.
Dobra, to żegna się z wami MCM Creator, Kaszka Manna i Szmati. Narka.
Siema, jeszcze ten dekat się żegna.
Co? Jezu, ty się nie posraj, że go widziałeś, no chłopie.
No i Deka. Dobra, cześć.